Hej, z tej strony Seses, witam już bodajże w piątym odcinku naszej serii w Pathfinder Kingmaker. Um, no cóż, e, ostatnio udało nam się tutaj rozwalić obóz bandytów. Nie udało nam się za bardzo przeszukać tego, co się kryje w, w schowku, który, który bandyci przygotowali. Nie wiem, co tam się mogło znajdować. Znaczy wiem, ale nie, nie za bardzo mogę po- powiedzieć, żeby nie spoilować. Natomiast chciałbym tylko dodać, że poczytałem trochę na forach, jak się obsłużyć z tą klasą e, przywoływacza.
All according to plan.
I generalnie mam taki plan, aby ją trochę zrespekować, ponieważ na tym poziomie trudności najprawdopodobniej sobie w ogóle nie dam rady w dalszych, w dalszych tutaj walkach. E, przy okazji ja też zauważyłem jedną ciekawą rzecz, która wyjaśnia też, dlaczego część moich towarzyszy jest słaba, między innymi Harim.
I'm listening. No mistakes.
Jak widać, jest on na pierwszym poziomie i dopiero niedawno zaczął dostawać punkty doświadczenia. Um, tutaj tą, ta różnica jest też widoczna u Amiri, też ma ich zdecydowanie mniej, no generalnie póki co Harim jest kulą u nogi. E, I wiąże się to z tym moim trikiem, który miał być trikiem i miał działać super fajnie i, i w ogóle, polegającym na tym, że ja tutaj mam w ustawieniach trudności taką, taką opcję miałem odznaczoną, żeby tylko aktywni e, towarzysze otrzymywali doświadczenie. No i przez jakiś czas jak było to fajne, ale teraz widzę, że są w związku z tym trudności po prostu z pokonywaniem wrogów. E, przy okazji tutaj też jest e, zwiększone, zwiększone statystyki e, przeciwników, które też e, no nie dają mi, że tak powiem, odpocząć podczas walki.
In due time.
No dlatego plan jest prosty. Plan jest prosty. Wracamy do e, placówki handlowej Olega, a tam dokonam respecjalizacji mojej głównej postaci wraz z Eidelonem. Na niego mam bardzo fajny plan, dlatego nie zwlekajmy dłużej i zacznijmy kroczyć w tym kierunku. Się wrócimy, przy okazji oddamy pierścień Swietlanie, która nas prosiła o, o jego odzyskanie z rąk, bandy, z rąk, z rąk bandytów. Czasu nadal mam bardzo dużo, żeby tam dotrzeć. W takim razie e, ruszamy. Tutaj jest ta opuszczona chatka, do której e, dali, zostaliśmy jakby poinformowani przez chyba... Hmm, teraz próbuję sobie przypomnieć przez kogo, ale przez kogoś na pewno zostaliśmy poinformowani, że tam znajduje się ta chatka tego druida i jeleniego pana. Um, a więc tak. Wchodzimy tutaj bez problemu do placówki handlowej Olega. Jeszcze ten poziom trudności też sprawia, że ja nie jestem w stanie sobie tego tak łatwo zrespekować. To też muszę zmienić w ustawieniach, co mam zamiar zrobić. Przy tej, przy tym poziomie trudności należy odznaczyć tutaj możliwość re-, przetrenowania ponownie swoich bohaterów. Zapisałem tutaj reszta, reszty, resztę tutaj nie zmieniam. Tak jak już mówiłem w ostatnim odcinku, sobie tylko zmieniłem to, żeby polegli towarzysze w walce mogli być e,
That is not far.
mogli do niej powrócić, żeby nie umierali permanentnie. Jakby tutaj nie jestem aż takim sadomasochistą, żeby się tym denerwować. Przy okazji może J będzie miał dla nas jakieś fajne informacje. I też w którymś odcinku wspominałem, że ten Anoriel ośmiooczny, czy tam osiem oczu, ma możliwość respecjalizacji mojej postaci. Zapewne musimy z nim troszeczkę porozmawiać. On na pewno ma bardzo ciekawą historię, natomiast teraz nie mamy na to czasu, ale chcemy skorzystać z usług jakby um, treningowych, powiedzmy, a tego, tego stowarzyszenia poszukiwaczy ścieżek. I tak też robimy. E, tutaj mogę sobie wybrać moją postać. Ja spróbuję z wami przejść przez ten, e, przez tą, przez ten kreator postaci. Oczywiście tutaj wrócimy do naszego portretu. Oswald powinien zostać niezmieniony. Jak się ma dużo portretów, to tutaj to okienko szaleje. Rasa, wiadomo, człowiek, mężczyzna, chudziutki, z konkretną twarzą już wcześniej wybraną i konkretnym stylem e, fryzury oraz kolorem włosów. Przechodzimy dalej i wybieramy ponownie oczywiście klasę naszego summonera z podtypem e, złączonego duszą. Czyli tak jakbym po prostu wrócił do pierwszego odcinka. Wybieramy e, tutaj e, jako naszego Eidelona, jako nas-, jakiego naszego przywołańca e, diabła. Nie zmienię tutaj e, tego paktu, e, mimo że on jest dla mnie bardzo, bardzo niekorzystny e, w przypadku walki wręcz, no ale to tam trudno. Z tym sobie akurat jestem w stanie poradzić. Spróbuję statystyki odtworzyć dokładnie tak samo jak były, żeby też tutaj nie, zakłóca, nie zakłócać jakby ciągłości fabularnej, powiedzmy. Okej, to było tak i tutaj inteligencję na trzy. Jedyne co jeszcze mogę to sobie zmienić, na przykład skille. Na pewno nadal będę wybierał oczywiście używanie magicznych urządzeń, no i wybiorę jeden punkt w perswazję, mimo że nie jest klasową umiejętnością, ale nigdy nie wiadomo, kiedy się przyda. I teraz tak, i tutaj pamiętam, że wybrałem Arcane Strike, on mi w ogóle nie pomógł, w ogóle się nie przydaje przy, w przypadku tej postaci, więc poszukam czegoś innego. Tutaj oczywiście ekstra ewolucja, która daje mi jeden dodatkowy punkt do mojego przywoływańca i jeszcze tutaj spróbuję użyć jakiegoś bardziej przydatnego skilla i tym razem wydaje mi się, że będzie to już nie ten spell sharing. Tutaj na razie z tego zrezygnuję, na razie tego nie potrzebuję, ponieważ mój nowy plan zakłada całkowicie mm, zrezygnowanie z siły tej postaci Oswalda na rzecz Merwata. Także dla niego wybiorę feat y, twardziel, powiedzmy tutaj, tak, wytrzymały, e, wytrzymałość, coś w tym stylu i dostanę dodatkowe punkty zdrowia, które są bardzo przydatne. Um, I teraz tak, ponownie ewolucja. I w przypadku ewolucji zobaczę, czy mogę... Y, no, tak jak już mówiłem, mam plan na tego Merwata i ten Merwat będzie posługiwał się bronią tym razem. Nie pazurami. Pazury są za słabe, żeby mieć z nich jakikolwiek pożytek, więc hmm, zastanawiam się, czy muszę koniecznie to od razu wybierać. Wydaje mi się, że raczej nie.
Chociaż... Dobra, ja to wybiorę, bo on raczej będzie tego potrzebował. E... A może nie będzie potrzebował? Ja, ja zobaczę to i najwyżej utnę ten fragment i się cofnę tutaj, zobaczę, czy, czy, czy jest to możliwe. Dobrze, sprawdziłem to. E, nie mam potrzeby, żebym brał w ogóle ten, e, tego fita, ponieważ ja sobie przy Merwacie użyję po prostu jego darmowego fita, który otrzymuję na pierwszym levelu, aby mieć wytrenowanie w używaniu e, broni do walki wręcz, takiej żołnierskiej powiedzmy, więc tutaj mogę sobie darować ten punkcik i wydać go na coś innego. W takim razie na pewno wydam te dwa punkty, które mam na pierwszym poziomie, na siłę. Siła jest potężna, on będzie takim wojownikiem z bronią po prostu e, przydatną do e, walki wręcz, a nie, a nie, a nie te, te pazury. Te pazury w ogóle mnie nie, nie satysfakcjonują mnie w ogóle. Mm, zaklęcia te same co wtedy. To już zajmie tylko dosłownie chwilę.
This will hurt. Someone else would make better use of this.
Ok, dobra, i teraz tak. Kolejny poziom. Szybko przechodzimy, tutaj ładujemy te punkty, tak jak ostatnio, chyba z wyjątkiem jeszcze tutaj jednego punktu w wiedzę magiczną. I tutaj ponownie, oczywiście dajemy wszystko, y, dwa punkty w siłę. Ponadto oczywiście w obronę, y, to też bardzo pomoże. Tutaj wracamy tutaj z zaklęciem. Robię to tak samo, jak ja to zaczynałem e, przy, przy rozpoczynaniu tej serii. I już jesteśmy prawie na finiszu. Kolejna ewolucja, tu się nic nie zmienia. Kolejne punkty są rozdysponowane. Doskonale. I tutaj kolejny feat. Wtedy chyba wybrałem spell sharing dla, dla, dla naszego Oswalda, natomiast teraz jak, jak o tym pomyślę, to nie wydaje mi się to już takim dobrym pomysłem. No, trzeba rewidować, po prostu trzeba rewidować sobie te buildy, w razie co, w razie potrzeby je zmienić. E, tutaj w przypadku Oswalda ja nie widzę nic ciekawego, co mógłbym wziąć teraz na tym poziomie. Um, jeszcze się upewnię, więc chyba wybiorę zwiększoną inicjatywę, żeby on jednak w walce był przed innymi e, przeciwnikami, czy też sojusznikami, abym mógł z niego lepiej korzystać. No i tutaj wiadomo, klasyka, czyli siła, e, zwiększony, e, zwiększona naturalna klasa pancerza. No i teraz jakby wisienka na torcie, która powinna troszeczkę mi pomóc, to jest ten dodatkowy atak, tylko że tym razem jak Merwat będzie miał broń, to wydaje mi się, że po prostu efekt będzie wspaniały, się świetnie to zeskaluje. No i ponownie wybieram e, zaklęcie na pierwszy poziom. A tutaj chyba wybrałem jakieś zaklęcie leczące, już nie pamiętam dokładnie. Aha, tutaj tą zwiększoną szybkość. No to ja do tego wrócę. Na pewno mi to nie zawadzi. I gotowe. I teraz jeszcze tylko Merwat.
Zrobimy go na szybko. Drugi poziom. A percepcja i perswazja. On ma tutaj bardzo dużo punktów do perswazji i ekstra, ekstra skill w mobilności, też w arkanie, bo czemu nie? Absolutnie mi to nie przeszkadza, nie szkodzi mi. E, teraz skupienie się na broni mi i tak nie bardzo pomoże. Wolałbym jednak, żeby on był bardziej taki hmm, elastyczny pod względem broni, a jak już się wybierze tego perka Weapon Focus, to to, to, to nic nie daje. To, to jest jakby, w sensie daje tylko to, że jest się uwięzionym z powodu jednego punkta, tam później dwóch, do jednego typu broni, a ja bym tego nie chciał. I tu wybieram dla niego perka właśnie to wyszkolenie w broni do walki żołnierskiej. To jest to, czego ja szukam. Gotowe, kolejny poziom i kolejny feat. Doskonale. Te same tutaj poziomy wybieram. I tym razem z, wy, wy, wybrałbym dla niego ten silny atak. Ja na pewno będę w to szedł później. Natomiast dla niego wybiorę sobie feata Die Hard, czyli który on pozwala nadal postaci jeszcze działać, nawet jak ma zero punktów życia. Wydaje mi się, że to powinno na nim działać, że on nie powinien wtedy a, zniknąć. Nie wiem, w razie co znowu to respeknę. Więc gotowe. Udało nam się zrespekować po prostu nasze postaci. Ja zobaczę, czy chyba nie mam żadnej broni tutaj na razie dla Merwata. Widzę, że zmieniło mu się imię, więc zaraz to poprawię. Ale zanim to zrobię, jeszcze powiem Swietlanie, że udało nam się odzyskać jej pierścień. Doskonale, doskonale. A teraz tak. Mhm, mhm, mhm. Tak, bo my jej mówimy, że pozbyliśmy się Kresyl, tej bandytki, która go miała, a z kolei Swietlana chce nam powiedzieć o niej jakąś prawdę i że Kresyl to nie było jej prawdziwe imię. Jej prawdziwe imię to była Irena, zanim to wszystko się zaczęło, i ona była córką jej matki oraz jej drugiego męża, w sensie tej matki drugiego męża, czyli jej przyrodnią siostrą. Um, I uważa, nie może tutaj odeprzeć tego uczucia, które sprawia, że to jest, czuje się jakby współwinna za to. I mówi o tym, że ona zawsze miała w sobie taką dzikość, wolała tutaj a, wędrować po ulicach, zadawać się z, ze złym towarzystwem. Do momentu dnia, w którym odeszła, to jest nasza zasługa, a jej matka cały czas na nią narzekała. I jak jeszcze byli w Restowie, to nigdy tak naprawdę nikogo nie skrzywdziła. Jej ojciec nie żył zbyt długo, nie żył dłużej niż jej matka, więc Swietlana postanowiła jej pomóc, tej Irenie. Przyniosła ją tutaj, do Skradzionych Ziem, mimo że jej mąż Oleg, tutaj nasz dobroczyńca, gospodarz, był temu przeciwny. No i szybko wpadła tutaj w ręce, tak powiem, Staglorda, Jeleniego Pana.
Ach, i tak tutaj się kończy jej historia, mniej więcej. Powiedzmy, że dalej już tutaj nie ma co aż tak się zagłębiać. Ona bardzo nam dziękuję za zwrócenie pierścienia. Mamy dodatkowe racje żywnościowe, które się przydadzą. Innymi słowy, super. Możemy tutaj wykreślić to zadanie z naszej listy. Ja się cieszę. Ja się bardzo cieszę. E, także zapisujemy grę i od razu pójdziemy do Olega i spróbujemy od niego wykaraskać jakąś broń. Jakąś broń, ja nawet mam pomysł, jaka broń byłaby chyba najfajniejsza w przypadku tutaj naszego e, Merwata. Wydaje mi się, że będzie to taki jakaś dwuręczna, duża broń, taka, która powinna tutaj... No, myślę o dużym mieczu albo o dużym jakimś tutaj toporze, ale jeszcze mam w głowie łamacz ziemi, chyba tak by się to nazywało. Chyba to. Ja to, ja to kupię, mam dużo, dużo punktów, tutaj mogę sprzedać ten z kolei podwójny orkowy miecz, tak samo podwójną e, gnomią, gnomi młot. E, myślę, że mi się to nie przyda, a trochę mi się tutaj zwróci z nawiązką. I zobaczmy, czy Merwat może to wyposażyć. E, Okej, on już tutaj nawet przy użyciu pazurów ma plus siedem do ataku, a jak będzie miał Earthbreakera, no i pięć przecinek osiem obrażeń, pięć, od pięciu do ośmiu obrażeń. No nie tak źle, ale w tym przypadku będzie zdawał ogromne obrażenia, więc super, już jest jakiś tutaj osiągnięty, osiągnięty, e, jakby to powiedzieć, sukces, po prostu sukces. E, doskonale. Wydaje mi się, że tutaj na razie to wszystko i my się udamy do, do chatki czy do Sycamore.
How may I serve you?
Jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem, zaraz podejmę tą decyzję. Ale najpierw w ogóle wyjdźmy z tej lokacji. Oczywiście zapiszemy grę i już, już nas tu nie ma. Dobrze, a więc y, pora wyruszyć, pora wybrać miejsce, do którego się udamy. E, każdy jest kuszący na swój sposób. E, jestem prawie pewien, że do większości z nich mam nieodpowiedni poziom postaci. Dlatego myślę, że nasze kroki skierujemy w stronę opuszczonej chatki. E, ja jeszcze zobaczę w ogóle, skąd my o, o tym wiemy, bo ja absolutnie zapomniałem, nie wiem, nie wiem, kto mi to zlecił. Nie to powiem, nie powiem, że nie, ale zastanawia. A hu, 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 hu.
No nie, no nie wiem, nie wiem, absolutnie nie mam pojęcia. Trudno. E, tutaj są znajdźki e, też na mapie, które pozwalają zyskiwać surowce dla swojego królestwa. Na razie ja nie mam królestwa, więc nie potrzebuję tutaj tych znajdziek. E, jakieś tutaj losowe wydarzenia, tutaj e, przeciwnicy, spróbujemy ich ominąć. Udało się. Chociaż kurde, może ja powinienem z nimi walczyć, żeby nazbierać tego doświadczenia dla tych postaci, które nie domagają. To byłoby jakieś rozwiązanie. Przynajmniej, przynajmniej teraz wiem, że Harim absolutnie jest y, za bardzo w tyle, żeby w ogóle z kimkolwiek walczyć. Doskonale, jesteśmy na miejscu. W takim razie nie zostało nam nic innego, jak y, zobaczyć, co tu się kryje. Już widzę tutaj, że jest ta strażniczka rozkwitu. A ja tutaj już z przyzwyczajenia tutaj użyję zaklęcia błogosławieństwa przez Harima.
Well, was lost in thought.
No niestety jest to nasz naj, najsłabszy zawodnik, także tutaj za dużo nie zrobimy. Ale ruszamy. Zobaczymy, co ona ma nam do powiedzenia. Mówi, że tu jest. Nie, że my tu jesteśmy i żebyśmy podążali jej tropem.
All according to plan.
W takim razie tak zróbmy. Tutaj definitywnie coś widać. Oho, duchy przeszłości na to wygląda. A, ojcze, proszę, przyniosłem zioła, o które prosiłeś. Z kolei ten, chyba druid to jest ten cały. Mówi cisza. I wygląda na to, że on mu pyskuje i karzy go jakimś kwasem. Mega nieprzyjemne, mega nieprzyjemne. Ewidentnie błaga o litość. Młodzianin. No tutaj mamy normalnie jakieś takie paranormalne rzeczy trochę.
My search was not in vain.
Okej, przydatne miksturki to nam się na pewno przyda. Mamy dalej. Kolejna cutscenka. Druid pyta, gdzie, gdzie był ten... To jest chyba Jeleni Pan. Gdzie on był? A on już mówi mu, że nie będzie wydawał mu więcej rozkazów. Druid jest zaskoczony i nawet próbuje mu powiedzieć, żeby wykorzystał swoją moc, ale na nic na się nie zdaje, zdaje mu cios i wygląda na to, że już ma dość bycia zabawką w jego rękach. No, jakaś patologiczna generalnie więź, bardzo patologiczna. Ewidentnie to są problemy jakieś, e, problemy natury emocjonalnej i nie tylko. Nie ma zamiaru zabić tego druida, tylko będzie korzystał z jego mocy od teraz i przy okazji wykorzyst- mówi o tym, że będzie traktował go tak samo, jak sam był traktowany. E, no, trzeba przyznać, że sprawiedliwość jest ślepa.
Anything else?
Okay, kolejne przedmioty. O, a tutaj mam e, przedmiot, który kupiłem e, od, Ola, od Olega, a niepotrzebnie, niepotrzebnie to robiłem. No gdybym wiedział, to bym tego raczej nie zrobił.
In due time.
Dobra, ruszamy dalej. Tutaj jest więcej do odkrycia.
I have been waiting for you. The flowers, birds, and wind told me you would come. Oh, my poor flowers. They will perish before long in this bog.
Okej, wygląda na to, że strażniczka rozkwitu tutaj nas czekała, tutaj cała natura mówiła jej o tym, że zaraz przybędziemy i biedne kwiaty niestety znikną e, na zawsze w tej mgle. I wygląda na to, że oprócz nas żaden z naszych towarzyszy jej nie słyszy.
There was a guy in my tribe, kept walking around listening to voices. After a while, they told him to jump off a cliff.
Okej.
Be careful what you listen to.
Okej, Amiri widać, że jest doświadczona w tego typu sytuacjach, widzi naszą postać i mówi o tym, że w jej plemieniu był jakiś człowiek, który podobnie jak my słyszał jakieś głosy, po czym po chwili kazałem mu skoczyć z klifu. I Amiri ostrzega nas, żebyśmy uważali na to, co, czego słuchamy. No dobra, my się zapytajmy tej nimfy, co powinniśmy zrobić dalej.
Search the area around the hut. Try to find anything that remained of the druid who lived here.
Musimy odnaleźć coś wokół tej chatki, coś, co pomoże nam pokonać mgłę.
I am sure the fog is his doing. This suffocating veil is as vicious as his nature.
A
We should learn more about the fog and the ritual through which it was created.
jeśli coś znajdziemy, mamy do niej wrócić. Dobrze, ale dowiedzmy się czegoś więcej o niej, ponieważ chcielibyśmy wiedzieć, kim jest nasz tajemniczy, piękny sojusznik.
Return to me if you find anything. Past may hide the answers that shape. Do you really wish to know? Fine. I'll tell you a fairy tale.
Okej, ona opowiada swoją historię. E, pewnego razu żyła młoda nimfa, żyła w zaczarowanym lesie, gdzie tysiące ptaków śpiewało za dnia i, i w nocy.
Once upon a time there lived a young nymph. She lived in an enchanted forest where thousand birds sung day and night, where the sun often left a spark or two hanging in the tree crowns, and where the starlight fell on sleepy glades like a glowing soft haze.
E, I słońce, jakby, jakby to ładnie tutaj określić, często zostawiało swoją iskrę e, albo dwie wiszące z koron drzew. Oraz tam, gdzie światło gwiazd e, mogło spokojnie, e, tak powiem, drzemać e, w stawach i okolicznych akwenach wodnych, coś, coś w tym stylu, coś w tym stylu.
The young nymph loved simple things, like sitting by the stream with her friends, braiding each other's hair and adorning their braids with crystals made of dew, or watching the flowers blooming.
No i młoda nimfa uwielbiała proste rzeczy, jak siedzenie nad strumykiem z przyjaciółmi, zaplatanie warkoczów e, oraz upiększanie ich e, kryszta- kryształami stworzonymi prawdopodobnie z bursztynu albo z soku drzew.
Inside her soul, the young nymph dreamed of something more.
No i przede wszystkim patrzenie na to, jak natura rozkwita. No bardzo piękna historia, ale w środku jej duszy ta młoda nimfa zawsze marzyła o czymś więcej.
Oh, dreams. Nothing in any world can live without them.
Sny. E, nic nie może w prawdziwym świecie się z nimi równać.
Even a seed that falls in fertile soil cannot sprout without the dream of the sun.
Ale, przepraszam, inaczej, nic, nikt nie może bez nich żyć, bez tych snów.
The same was true for our nymph.
E, I tak samo było dla nimfy.
She wished to turn her enchanted forest into a true fairy tale kingdom and fill it with thousands of wonders.
Marzyła, aby ten zaczarowany las był prawdziwie baśniowym królestwem, wypełnionym tysiącem cudów.
Plans so ambitious rarely go unnoticed by greater powers.
Ale niestety plany, ambitne plany, rzadko kiedy umykają większym siłom.
Those greater powers decided to punish the nymph for her boldness.
Te potężne moce postanowiły ukarać nimfę za jej e, brawurę.
They sent a horrible monster to poison the enchanted forest and kill the singing birds.
Wysłały straszne potwory, aby zatruły magiczny las oraz zabiły śpiewające ptaki.
The nymph was forced to flee, and finally she found shelter here in the stolen lands.
I nimfa była zmuszona uciec. Kiedy w końcu znalazła schronienie właśnie tutaj w tych skradzionych ziemiach,
Here she hoped to sprout the seeds of a new dream, even as she mourned the dream she'd lost.
mm, liczyła na to, że uda jej się chyba jeszcze raz zasadzić tutaj jakby nasiona, które pozwolą znowu zasadzić ten, e, znaczy wyrosnąć temu magicznemu lasu.
Then the magic mist appeared, killing everything that lived. And the nymph cast about, desperately searching for help.
No i wtedy pojawiła się ta mgła i wszystko poszło się, wiecie już co.
So far, these are the fairy tale's final words.
Mm. Zapytałem ją, czy jest gotowa się podzielić się detalami tej historii.
One day, perhaps, perhaps I will tell you more.
Ona mówi, że pewnego dnia, teraz to chyba to nie ma znaczenia. A my z kolei powiemy jej o tym, że będąc w tym miejscu mamy dziwne wizje.
But it doesn't matter now. We need to concentrate. Yes, yes. The soil, water, and stones here are infused with toxic pain and fear.
Tak, i ona mówi tutaj, że zarówno ziemia, woda i kamienie są wypełnione po prostu toksycznym bólem i strachem.
They poison this place as we speak. You have seen where your enemy's journey began. The one called Stag Lord was once the victim of a cruel madman and has since become one himself.
I tutaj wygląda na to, że zaczęła się tak naprawdę historia Jeleniego Pana, o tym jak był właśnie ofiarą złego szaleńca, a następnie sam się nim stał.
You see now how monsters are born. But what comes of regret for a thing you cannot change?
Tak właśnie został zrodzony potwór.
There is no time to be lost.
E, no dobra, wrócimy do niej, jak już będziemy coś więcej, więcej wiedzieć.
I will be waiting.
E, na pewno poczeka, więc to nie jest problem. Tutaj zbierzemy jakieś roślinki, może się przydadzą, może nie, nie wiem.
What's that?
Jest jakaś znajdźka, świetnie. A tutaj wygląda to na jakiś token, to nie wiem tutaj, jak to dobrze przetłumaczyć. Raczej nie bibelot, ale coś związanego z nimfą.
Interesting.
No i mamy tutaj kolejną informację i jest to ostatnia notatka Nugracha. Udałem się do starej świątyni Jelenia, a a propos tego szukaliśmy właśnie dla Joda. A i wygląda na to, że ona wcześniej lśniła, ale teraz jest pusta, straszliwa. E, chyba mówi o Jelenim, Jelenim Panu, że on tutaj go śledził. Wydaje mi się, że to jest ten druid.
You come again. Did you find something?
Tak, powiemy jej, że znaleźliśmy notatki i wspominają o tej świątyni i, i tej Jeleniego Boga.
An ancient temple. The temple of the Stag God. Yes, yes, that must be it. The place of power where the druid created the fog.
I nimfa mówi, żebyśmy tam się udali i następnie spróbowali oczyścić to miejsce.
Perhaps we'll be able to cleanse it from there. The temple Hides in the thicket not far from here.
A, no a my mówimy, że to w takim razie sprawa jest prosta, wiemy co robić i kontynuujemy naszą podróż.
You will need to go there and
Super. Wygląda na to, że to mamy załatwione. Tutaj jeszcze jest wyjście z lokacji i do tego wściekły wilk.
To victory!
Ale myślę, że jeden cios Amiri. No Amiri jest moją chyba tutaj najbardziej ulubioną postacią w ogóle w całej tej grze. Mam na myśli nie tylko wygląd, wiadomo, ale też e, jej historię, jej odzywki, jej charakter, usposobienie. No może konkurować tylko z Lindsay, a natomiast myślę, że prędzej czy później poznamy historię pozostałych bohaterów. Mi się wydaje, że na chwilę obecną ja tutaj zakończę ten odcinek. Z mojej strony to będzie wszystko. Następnym na pewno udamy się do tej świątyni, spróbujemy ją wyczyścić, odkryć, co tam się dzieje. Hmm. Także jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, zasubskrybujcie, zostawcie też komentarz, jeśli macie jakieś uwagi co do buildu. Dziękuję wam ślicznie, trzymajcie się, hej!